Jest dwa tygodnie przerwy i jedziemy w finał z Krosnem. Yy, to będzie bardzo trudny mecz, yy, bo, bo, bo to już nie będzie Rybnik, tam już jest troszeczkę mocniejsza drużyna, bo dwa razy wygrali tu z nami. Także to my jesteśmy w roli teraz takiej drużyny, która musi zrobić coś, co żeby było lepiej.
Ten dzisiejszy mecz pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści jeden, chyba nie spodziewaliście się, że może być tak wysoko. Ja nie powiem, że był łatwy mecz, bo był na pewno trudny z waszej perspektywy, ale ten wynik jest no, nie szokujący wręcz, biorąc pod uwagę, jak wyrównane te są, są te dwie drużyny.
Wiesz co, nie wiadomo, jak też oni podeszli do, czy oni liczyli na to, że coś będzie na początku, jakaś walka, tak my zaczęliśmy mocno, przede wszystkim liderów przytrzymaliśmy od razu w pierwszej fazie i być może oni się nie odnaleźli i to, to spowodowało to, że my biegi wygrywaliśmy, a i odjeżdżaliśmy, a, a wiadomo, że jak już y, ta przewaga się zrobiła, tor też był taki yy, nie najłatwszy, nie, nie najłatwiejszy, także nam to grało, było ciężko, ale no, no cóż, no, no, każdy ma swoje problemy. My cieszymy się z tego, że jesteśmy w finale. No Rybnik musiał prze, przełknąć yy, yy, porażkę i, i jadą już na wakacje. No my też jechaliśmy na wakacje z nimi kiedyś, także być może nam się uda w tym roku i będziemy walczyć. Zobaczymy, co z tego będzie.
Chciałbyś tak ukoronować tą twoją piękną karierę jeszcze takim jednym trofeum, czyli awansem z zespołem z Ostrowa do P G E Ekstraligi?
Ale to tak powiedziałeś, jakbym chciał kończyć. Ja, ja nie chcę kończyć. Ja jeszcze zobaczymy. Tutaj plany są już posunięte.
Ja powiedziałem ukoronować i jeździć w Ekstralidze.
Ja to odebrałem tak, jakbym już miał wejść i koniec. Nie, nie, nie. No plan jest pojechać dobre zawody finałowe, a kto wygra, to, to, się, to, to na torze wyjdzie po prostu. Krosno nie jest słabe. O.
Z tym sprzętem już wszystko jest ok, bo tak naprawdę wiadomo, że ty masz bardzo dobry sprzęt, ale gdzieś tam po różnych serwisach, po różnych rzeczach, tam po finale Impu chociażby w Lesznie, gdzieś tam cały czas chyba szukałeś tej optymalnej prędkości.
No tak, bo jak się ma zaufanie do jednego silnika, na którym się jakoś tam jedzie i, i nawet jak on coś, gdzieś jakieś są problemy, że się nie wygrywa biegu, to cały czas gdzieś głowa pracuje w tym, żeby go cisnąć, cisnąć, żeby coś znaleźć, ale dzisiaj postanowiłem przejść na drugi motocykl i chyba dobrze zrobiłem.